Witam Was serdecznie, Akademia Mody. Bardzo krótka lekcja klejenia klejonki do tkaniny. Okazuje się, że macie problemy z podklejaniem materiału i dlatego stwierdziłam, że pokażę Wam na prośbę naszych kursantek, w jaki sposób trzeba podklejać tkaninę. Zobaczcie, tu przygotowałam kawałek klejonki, tak? Ta strona jest świecąca, taka powiedzmy, i to jest klej, jest chrapowata, a ta strona jest taka bardziej z meszkiem, ale to nie zawsze tak jest, tak? Pamiętajcie po prostu o tym, że chrapowate to jest strona, gdzie znajduje się klej. Układamy na lewą stronę materiał. Tutaj mam prawą stronę, tutaj mam lewą stronę. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy przykładamy klejonkę, to może być wycięta część, to może być po prostu taki plaster, jak ja mam, i dopiero później będziecie sobie wykrawać jakieś tam formy wykroju, tak? Ale jakby zasada klejenia jest taka sama wszędzie. Nie ma żadnego głaskania, jeżdżenia po tkaninie. Zobaczcie, po prostu, czy Wam wygodnie z tej strony, czy z tej strony, po prostu bierzemy żelazkiem, przykładamy od góry, działamy jak pras. Tak? I po kolei, zobaczcie, centymetr po centymetrze, po prostu przesuwam, powiedzmy połowa żelazka, szerokości płytki żelazka, tak? O, w ten oto sposób. Wspomagam sobie oczywiście parą, ale później trzymam jeszcze kawałek na sucho. I w ten oto sposób przesuwamy, tak? Widzicie, robi się fajna, płaska powierzchnia. Żadnych, słuchajcie, takich ruchów, nie ma czegoś takiego, tak? Bo rozciągamy ten materiał. I macie pytanie, jeżeli dlaczego, bo gdzieś tam są zagniecenia. Słuchajcie, nie, musicie to wszystko w ten oto sposób. O tak. I później zobaczcie, później ja tak jakby przesuwam się w dół. Tutaj podkleiłam, tutaj jeszcze nie. I chodzi o to, że po prostu jak ja już podkleiłam w tym miejscu, to później przechodzę połowa znowu płytki żelazka w dół, tak? I znowu.
I trzymam. Musicie oczywiście sprawdzać. Widzicie, podnoszę i przesuwam. Musicie sprawdzać, na ile Wam to się przykleiło, tak? Tutaj też jest bardzo to ważne. O, widzicie, w tej chwili na przykład tu jeszcze nie jest przyklejone, bo największe uderzenie pary, po prostu moc jest tutaj w tej części żelazka. Jeżeli macie pras, możecie korzystać oczywiście z prasu, po prostu przyciskacie i macie podklejone. Ale jeżeli nie macie, że szyjecie w domowych warunkach, no to przede wszystkim żelazko. I po kolei, krok po kroku. I znowu, słuchajcie, znowu tak jakby przesuwacie się w dół, tak? O, tu nawet mokre mam od... Trzymamy przez jakiś czas. Nie bójcie się. Też chodzi oczywiście też o te klejonki są różne. Ta jest na takim tkaninowym, osnowę ma tkaninową, tak, taki splot. Są bardziej takie plastikowe. Musicie na kawałku sprawdzić, czy się topi, czy nie, ale ogólnie jeżeli macie taką nakładkę, to nie powinno nic się dziać. I po kolei w ten oto sposób. Jeżeli te części są dosyć duże, tak, no to po prostu dalej powoli przesuwamy. Oczywiście musicie posprawdzać, czy na pewno tu, o, widzicie, ja na przykład tu mam jeszcze to niepodklejone. Widzicie, odrywa mi się, tak? Jeżeli tam dalej jest mocno, to w tym miejscu jeszcze nie jest to do końca przyklejone. Dlatego mogę sobie o tak. I żadnych, jeszcze raz powtarzam, ruchów jeżdżenia po materiale, bo zdeformujecie po prostu sobie te części wykroju lub tkaninę. W ten oto sposób podklejamy klejonką lub flizeliną. Zależy, jaki element podklejacie, ale działamy właśnie w ten oto sposób. Ja mam nadzieję, że ta lekcja Wam się przyda, bo to jest bardzo ważne.
I do zobaczenia na następnej lekcji.